Przed nami 235 odcinek tureckiego serialu Złoty Chłopak. Pelin i Sehmus zjawiają się w szpitalu, gdzie jest operowana Zerrin. Tayyar pomaga roztrzęsionej Esme spotkać się z córkami. Jego chytry plan nie dochodzi do skutku z powodu Tarika. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 235 odcinku Złotego Chłopaka. Zobacz streszczenie 235 odcinka serialu Złoty Chłopak. 235 odcinek serialu Złoty Chłopak w piątek, 23 sierpnia 2024 roku Tayyar pomaga roztrzęsionej Esme spotkać się z córkami. Pelin zjawia się w szpitalu. Kazym z Feritem czekają na wynik operacji Zerrin. Safet przyznaje się bratu, że zainstalował w telefonie Tayyara program śledzący. Tarik postanawia pokrzyżować mu plany. Halis robi synowi wymówki. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej. 28 sierpnia 2023 roku w polskiej telewizji zadebiutował nowy turecki serial Złoty Chłopak, turecki. Yalı Çapkını. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o stałej porze na antenie TVP1 o godzina 14, zaś powtórki o godzina 6:05.